Cześć, z tej strony Adam.
Grzegorz, witamy Was na kanale AutoDiscover w noworocznym odcinku, w którym oprócz życzeń mamy dla Was e, supercar, który mieliśmy ostatnio nie tylko okazję oglądać, ale również licytować na Copart.
Temat jest o tyle ciekawy, ponieważ takich aut nie ma dużo. Właściwie mówimy tutaj o Porsche Carrera G T. Zostało wyprodukowanych tysiąc dwieście siedemdziesiąt egzemplarzy. sześćset trafiło, dokładnie sześćset cztery trafiły do U S A. Jednak na ten moment jest poniżej tysiąca ze względu na to, że no ponad dwieście egzemplarzy zostało uszkodzonych. No i teraz też się skupimy na jednym z nich. Dokładnie na uszkodzeniach, na, technik-, na technikaliach również. To jest jedyny samochód hypercar, tak naprawdę Porsche, z manualem wyprodukowany jeszcze wtedy, sześciobiegowym, V dziesięć silnik, więc coś zupełnie nietypowego dla Porsche.
No i jeden z ostatnich supercarów nienaznaczonych przez ekoterrorystów. Jego wartość przedwypadkowa to milion, jak to określił Copart, milion dwieście trzydzieści cztery tysiące osiemset dolarów. Jeżeli chodzi o Europę, jakiś czas temu jeden z najdroższych, albo chyba najdroższy egzemplarz, e, za jaki, jaki został zresztą też wylicytowany na aukcji, tyle że bezwypadkowy w Szwajcarii, dwa przecinek dziewięć miliona złotych. Sprawdziliśmy, jak wygląda rynek. Na Otomoto nie ma niestety żadnej sztuki.
A właśnie, jak myślisz, jak Copart wyceniał ten samochód, że akurat milion dwieście?
Nie wiem, ale
Co, przyszedł pan z dekry, popatrzył, popukał, kopnął w koło, powiedział, nie no, bajka dwieście.
być, być, być może tyle dostał przelewu na konto poprzedni właściciel ku, ku rozpaczy ubezpieczalni. <laughs> Natomiast jeżeli chodzi o e, rynek niemiecki, wiadomo, tam największy wybór, e, zresztą i matecznik Porsche. Na AutoScout dostępny jeden egzemplarz za osiemset dwadzieścia dziewięć tysięcy euro, czyli cztery miliony złotych. Natomiast na Mobile D dwa egzemplarze osiemset dziewięćdziesiąt i jeden przecinek zero pięć miliona, oczywiście mówimy o euro.
To już jest samochód kolekcjonerski, większość miłośników, czy powiedzmy szejków w Dubaju, czy emirów pewnie trzyma takie auto w garażach. E, ponieważ nie jest to auto do jazdy na co dzień i Porsche jakby się tym chwali, że to jest typowy samochód, y, stworzony po to, żeby dawać fan, ale na torze. E, z takich na przykład technicznych rozwiązań, no to nie ma w ogóle żadnych gumowych, y, łączeń ani tulei w, za-, w zawieszeniu, czyli ten samochód jest po prostu sztywny, niewygodny i jazda nim po dziurawej polskiej drodze nie będzie na pewno dobrym rozwiązaniem.
Tak, a o przystosowaniu na tor niech świadczy chociażby to, że e, śruby do odkręcania kół z lewej strony mają kolor czerwony, z drugiej strony niebieski. Wszystko po to, żeby jak najszybciej zmienić e, opony w czasie jazdy. Jeżeli chodzi o przebieg, pobraliśmy sobie oczywiście przed licytacją Carfaxa, wykupiliśmy również na życzenie klienta inspekcję. Jeżeli chodzi o Carfax, w ciągu pierwszych pięciu lat zaledwie cztery i pół tysiąca mil przejechał pierwszy właściciel, czyli ledwie siedem tysięcy kilometrów, to jest nieco ponad tysiąc kilometrów w przebiegu rocznie. Samochód został sprzedany w dwa tysiące czternastym roku, również drugi właściciel bardziej kolekcjonersko, tysiąc mil przez siedem lat samochodem przejechał, więc jeszcze mniej niż, niż poprzedni właściciel.
Czyli co, jeździł do kościoła?
Jeździł tylko do kościoła, no dokładnie.
Mógł napisać w ogłoszeniu, jeździłem tylko do kościoła. I to pewnie by... Albo kobieta jeździła.
Tak. Jeżeli chodzi o uszkodzenia, tutaj mamy zdjęcia najpierw z aukcji.
No sam...
To, co widzieliśmy, no nie wygląda to źle, nie? Nawet jak na...
Nie wygląda źle, no aczkolwiek no, to się składa jakby ceny części plus dostępność na to, że to będzie szkoda całkowita. Mamy tutaj yy, dla Was niektóre ceny części. Zderzak przedni skorupa czterdzieści cztery tysiące, praktycznie niedostępna. Reflektor lewy pięć sztuk dostępnych w Niemczech trzydzieści sześć tysięcy złotych. Deska rozdzielcza siedemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset, poduszka pasażera jedenaście tysięcy.
Ale za półtora tysiąca złotych też pewnie by zregenerował w Polsce, nie? Deskę.
Za ile? Za...
Półtora tysiąca.
No to tu jest siedemdziesiąt sześć, a poduszka pasażera jedenaście tysięcy.
<laughs> Patrz, patrz ile można... A, jeszcze poduszkę. No to poduszkę by zregenerował za trzy stówy, deskę za tysiąc, tysiąc pięćset, jeszcze by, de, jeszcze by ten skórowy jeszcze obszył.
Za dwa, dwa, trzy koła, no nie, bo pewnie skórą jest obszyte. Tak, i zostaje siedemdziesiąt pięć tysięcy na, na...
<laughs> Także tak, jeszcze kupilibyście jakiegoś starsze, starszą dziewięćset jedenaście <laughs> albo Boxstera.
Co ciekawe, tutaj samochód trzeba sprawdzić, sprawdzimy zaraz też w serwisach, bo ono, to jest auto z manualną skrzynią biegów, notabene sprzęgło jest dwutarczowe, wykonane z włókna węglowego, ale dzięki temu, że ono jest takie zero-jedynkowe, czyli tak naprawdę ciężko tam jeździć na półsprzęgle, albo jest puszczone, <laughs> albo, albo wysprzęglone, albo, albo jest zapięty bieg. Taka wymiana sprzęgła odbywa się co dziesięć tysięcy około kilometrów. Samochód ma jakieś trzynaście, czternaście, ile ma dokładnie mil teraz?
No, trzynaście, około trzynastu tysięcy.
Około trzynastu tysięcy, więc teoretycznie to sprzęgło już powinno być wymienione, a cena wymiany tam było bodajże trzydzieści dwa tysiące gdzieś dolarów, tak?
Dokładnie. Przeglądam raport Carfax, nic konkretnie tutaj nie widzę, natomiast nie widzę nawet, nawet nie widzę, że tak powiem, raportów serwisowych.
No to tu ceny nie będzie, nie? Klacz.
Pierwszy serwis był po dziesięciu latach, odnotowany w Carfax.
<laughs> To co, to co myślisz, że, że serwisował auto w stodole?
Znaczy to, to, to bardziej, bardziej to potwierdza jakąś regułę, że nie do końca można ufać raportowi, raportom Carfax, no bo tutaj no widzicie, dokładnie.
Ja nie wierzę, że to auto nie jeździło do A S O i trzeba by sprawdzić jeszcze historię w A S O, ale no nie wyobrażam sobie, że to jakiś, nie wiem, facet ma Carrerę G T za, za wartą parę baniek i podjeżdża do garażu, do stodoły, puka: dzień dobry, bo ja chciałem olej wymienić, filtr już kupiłem. <laughs>
A oleju?
A jak już jesteśmy przy wymianach oleju, to, to, to właśnie powiemy Wam, jakie, jakie są ceny przynajmniej w A S O.
Tak, dokładnie. Tak, więc wymiana oleju nie należy do najdroższych, jeżeli chodzi o taki supercar, <laughs> pięć tysięcy złotych.
Ale nie najtańszych nie. To ja Ci taniej wymienię w X cztery. <laughs>
<laughs> Pamiętamy, pamiętamy Bugatti, tam to było zdecydowanie drożej. Komplet opon, konieczna wymiana co cztery lata, według producenta dwanaście tysięcy złotych, dedykowane opony Michelin Pilot Sport Paula Walkera, nie?
Jak jesteśmy właśnie przy oponach, to auto wymaga też bardzo dużych umiejętności prowadzenia, bo nie ma praktycznie systemu bezpieczeństwa, tylko wyłącznie A B S i kontrolę trakcji. A niestety W dwa tysiące, tam który był trzynasty? dwa tysiące, tak, prawie osiem lat temu miało miejsce feralny wypadek tutaj kierowcy również wyścigowego i Roger Rodas i kierowca i Paul Walker zginęli w takim samochodzie, ale to tak, Szybcy i wściekli.
trzynastym, no prawie osiem lat temu. Którego pewnie kojarzycie z filmu Szybcy i Wściekli.
No, mnie, samochód miał dziewięcioletnie opony, więc tutaj szacuje się, że nadmierna prędkość plus te opony jakby mogły spowodować to, że, że, że było niebezpiecznie. I to jest takie zgubne, nie? Bo dużo właśnie ludzi, którzy kolekcjonują samochody, podejrzewam ci wszyscy tam szejkowie i tak dalej, ja domyślam się, że oni co cztery lata nie wymieniają tych opon, nie?
No ciężko, ciężko było, no tutaj nie jest ten drogi taki ten komplet. No jeden z tańszych jak na Supercara, dwanaście tysięcy złotych za komplet opon.
No tak, nie? Ale mając takie auta jakby i co, zamarzysz sobie przejażdżkę którymś z nich, po prostu bierzesz kluczyki i jedziesz, nie? Stoi ci takich aut powiedzmy sto, no to musiałbyś mieć gościa na etacie, który by po prostu <laughs> zamawiał opony i wymieniał, wyważał, nie?
No, natomiast jeszcze w temacie opon właśnie widzę dwieście sześćdziesiąt pięć trzydzieści pięć dziewiętnaście przód i dwieście, i trzysta trzydzieści pięć trzydzieści R dwadzieścia tył.
To prawie tak jak w Iveco.
No, <laughs> na bliźniaku chyba.
<laughs> No z przyczepy można by założyć.
Natomiast nie jest to... No, z ciekawostek również auto oblało emisję spalin w dwa tysiące dziesiątym roku.
Wcale się nie dziwię, bo Porsche miało wtedy, jakby to pokazuje to, co powiedziałeś, że ten samochód nie, nie, nie był skierowany do tego, żeby być e, oszczędny, mało palić, żeby nie emitował właśnie dwutlenku węgla czy innych substancji. On to miał emitować, ale on miał dać fun. Przede wszystkim być surowy. Teraz w obecnych realiach nie dałoby się takiego auta zaprojektować. Trzeba by tam wsadzić cztery silniki elektryczne, pięć D P F-ów i jeszcze oszukać komputer gdzieś <laughs> pewnie na start-stopie, nie?
trzydzieści mil potem został jakby past emissions inspection, nie? Czyli jakby już była ok, więc ciekawe, czy pojechał na inną stację, <laughs> tak jak do no, tak jak w Polsce, jest negat, to jadę do sąsiada, nie?
Po, te, na inną stację podjechał pewnie. Tak, chłop zobaczył Carrerę G T, to się <laughs> powiedział, panie, kurde.
Wykupiliśmy do samochodu inspekcję. E, tutaj na czołowe zdjęcie jako klucz, e, że tak powiem, najważniejszą sprawę, no najważniejsze uszkodzenie, lewą przednią lampę. Zresztą inspektor dość fajnie opisał, e, z tego co kojarzę, że samochód jest w generalnie dobrej kondycji poza wypadkiem. <laughs> Także generalnie, generalnie ładny poza uszkodzeniem.
Generalnie wszystko jest autem ok.
<laughs> Także tak.
Czyli taki w sumie, no, ja myślę, że był pod wrażeniem tego samochodu i po prostu, wiesz, nie?
Tak. Tak, oprócz tego przedni, przedni zderzak był, jest uszkodzony i ma dziurę. <laughs> Wnętrze jest w dobrym stanie, ale wystrzelona jest poduszka fotela. Dość mocno rozbita szyba czołowa. Silnik, co ciekawe, nie odpalił w momencie inspekcji, natomiast był samochód sprzedawany jako run and drive według Copartu i oprócz tego lewa przednia lampa Była rozbita. No, Piotrek pewnie wrzuci jako przebitki ciąg tych zdjęć, jak to wyglądało. Natomiast uszkodzenie na pewno potwierdziło nam to, czego się można było spodziewać. Co ciekawe, Carrera G T była jedną z pierwszych samochodów na konstrukcji typu monocoque.
No właśnie, i to jest tak zaprojektowane, że tak naprawdę jakby zerwało wszystkie panele, to ten samochód dalej byłby sprawny, jezdny i nic by mu nie brakowało, bo można by te wszystkie elementy, błotniki pościągać, nie? I ten samochód dalej by po prostu jeździł i spełniał swoje funkcje, bo one pełnią tylko funkcję tak naprawdę ozdobną, nie?
Tak, a tutaj uszkodzona przede wszystkim wanna. Wanna tam jest chyba nie jest elementem monokoku, więc ona jest z włókna pewnie węglowego, jak większość samochodów.
Tak, ale to da się pewnie tam odbudować w jakimś tam stopniu.
No, to jest do, do naprawy, więc no,
Nie? Inaczej, te części trzeba by odbudowywać, ponieważ to nie jest tak, że wejdziecie na Allegro, wpiszecie zderzak Carrera G T i zaznaczacie od najniższej, macie sto zderzaków i zastanawiacie się, który kupić, nie? Niektórzy zapewne, to może być też niegłupi pomysł, kupić takie części, których nie ma, bo na magazynach, jak tu mamy informacje, a sprawdzaliśmy, to na przykład jest, nie wiem, dwie deski rozdzielcze, dwie poduszki pasażera i pięć reflektorów.
no być może to być... Ale to ciekawe też, że Porsche jeszcze trzyma, nie? Że pięć reflektorów przy takiej produkcji, nie?
No wyprodukowali i mają, nie? Ale jak kupisz wszystkie pięć, to będziesz rządził na Allegro. Cen, będziesz mógł cenę ustawić jaką chcesz, nie?
Tak, nie, myślę, że tutaj po prostu sprzedający, zobacz, za trzysta złotych zderzak, e, opisany jako Carrera dziewięćset jedenaście dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, natomiast w, gdzieś tam ktoś zaznaczył nieopatrznie Carrera G T, więc to za trzysta złotych zderzaka no nie kupicie do Carrera G T.
No właśnie, tak, bo to no...
No ale zobacz, nawet po tego do E czterdzieści sześć uszczelka klapy bagażnika pasuje do Carrera G T.
A to może pasuje.
No myślę, że widełki między naprawa sto pięćdziesiąt trzysta w zależności, w zależności od tego, bo na przykład można też poduszkę kupić używaną na rynku wtórnym. Na pewno była jakaś Carrera G T, która gdzieś tam się rozbiła. Ktoś to auto wziął na części i gdzieś być może na jakimś rynku niemieckim, być może amerykańskim części tego byłyby
No trzeba by szukać, nie? Ale no może być, że się, że się coś znajdzie.
dostępne. Natomiast no, pan, nasz klient przystąpił do samochodu z budżetem rzędu sześciuset tysięcy dolarów.
No to był, że tak powiem, rozsądny, bezpieczny budżet, żeby kupić auto, naprawić, opłacić i żeby on był tańszy niż samochody bezwypadkowe, no bo zakup takiego auta, żeby przepłacić, to też jest bez sensu, nie?
Dokładnie, bo no, trzymając kolekcjonersko wiadomo, że wartość pewnie będzie dalej rosła, ale wolniej niż egzemplarze bezwypadkowe. Natomiast no, w porównaniu do cen milion dwieście, no, ostatecznie auto sprzedało się za sześćset sześćdziesiąt osiem tysięcy dolarów e, lokalnie w Stanach. Także to też troszkę inaczej to wygląda w przypadku takich samochodów. No, z drugiej strony Bugatti, jeżeli dobrze pamiętam, no, do Anglii poszedł, nie? Do Wielkiej Brytanii.
No Bugatti jakby to, to bardziej, no ten samochód jest bardziej kolekcjonerski moim zdaniem.
No, dokładnie.
On na pewno nie będzie tracił na wartości. No Bugatti wiadomo, że ale jakby jest bardziej nowożytnym autem, nie?
Natomiast sześćset sześćdziesiąt osiem tysięcy. Jeszcze ciekawostka, przy Przy Bugatti zastanawialiście się, ile Copart zarobił na sprzedaży Bugatti. Powiemy Wam, ile Copart zarobił na sprzedaży Porsche Carrera G T.
Tak, tak.
pięć i pół procent, pięć i pół procent,
Czyli jakbyś płacił gotówką jakąś lewą, to po prostu więcej by wyszło, nie?
trzydzieści trzy tysiące dolarów prowizji przytulił Copart, plus jakiś virtual bid fee, gate fee.
No.
Natomiast gdybyście się zarejestrowali, nawet podejrzewam, żeby Copart nie pozwolił licytować tego samochodu komuś, kto nie ma licencji. Nawet my musieliśmy...
No ale licencja, ale te, też chodzi o limity, nie? Bo też musieliśmy zwiększyć limit, nie? Na Coparcie do licytacji tego samochodu, nie? Bo, bo w pewnym momencie po prostu się pokazuje, nie?
Tak, tak, dokładnie, bo no,
Przypalisz i klikasz, klikasz, nagle o, out of limit, nie? No bo to już są, umówmy się, duże kwoty, nie?
dokładnie. A gdybyśmy nie mieli, gdyby ktoś nie miał licencji, e, no to dwanaście procent, no to też jest odcinek może na inny temat, na, tfu, temat na inny <laughs> odcinek. E, generalnie chytry dwa razy traci i ktoś próbując założyć nawet jakąś...
Ta, ominie AutoDiscover, nie założy se konto, nie premium i trzydzieści trzy tysiące dolarów w plecy.
No tak. Tak.
<laughs> Na większej prowizji.
Więc y, mamy trzydzieści trzy, natomiast osiemdziesiąt, czyli pięćdziesiąt tysięcy dolarów różnicy w licencji takiego samochodu, y, jeżeli nie macie jakiejś tam licencji, jakieś konto odpowiednie i tak dalej. Więc Copart też ma widełki. Traktuję to bardzo dziwnie, ponieważ nawet tutaj się wejdzie. Im więcej, jeżeli na przykład kupujemy, żeby mieć najlepsze stawki, nie można kupować więcej, trzeba kupować więcej niż dwadzieścia pięć samochodów, ale nie może być otwartych więcej niż pięć subkont. Więc jeżeli są dealerzy, brokerzy, którzy tych subkont otwierają swoim klientom nie wiadomo ile, to też tak naprawdę to wpada w inne widełki. Natomiast to, to jest temat na inny.
Tak, na in, to jest na inny temat, na inny odcinek.
To jest odcinek na inny temat.
Czy jak to? To jest odcinek na inny temat. No, no to co, wszystkiego dobrego w nowym roku.
Tak, napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba Porsche Carrera
Ży-, życzenia miały być.
G T, a to zaraz. Napiszcie w komentarzu, jak Wam się podoba Porsche Carrera G T, czy mając wolne kilka milionów złotych kupilibyście Porsche Carrera G T, Bugatti, e, jak się Chiron, Chiron, czy też może jakiegokolwiek innego supercara.
Chiron, Chiron.
Nie wiem, co byście kupili mając kilka milionów, milionów złotych, bo kilka milionów złotych w nowym...
Właśnie, co byście kupili za milion? Za milion dolarów.
Kilka milionów no złotych mówimy już.
No dobra, złotych niech ci będzie.
Ale dokładnie. A my Wam życzymy przede wszystkim zdrowia, zdrowia i jeszcze raz pieniędzy w nowym roku, jak to mówią, tak.
Tak, i żebyście kupowali tylko z V osiem.
Tak, i spełnienia wszelkich motoryzacyjnych marzeń. Dziękujemy za to, że jesteście z nami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach w nowym roku.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.